Dzień dobry kochani. Dzisiaj wykonałam makijaż za pomocą ulubieńców. Przede wszystkim e, chciałam Wam pokazać, jak wygląda na twarzy ten ciepły róż z Rival Loves Me w numerze zero dwa Light Apricot. Tak wygląda w opakowaniu, a na twarzy wygląda w ten sposób. Moim zdaniem daje przepiękny efekt. Em, nałożyłam solidnie na twarz, później rozblendowałam resztówką podkładu, który miałam na palcach. Moim zdaniem wygląda naprawdę przepięknie, trochę jak bardzo drogi róż. <laughs> Dlatego jak macie, jak się podoba Wam ten efekt, który ja mam na twarzy, to bardzo polecam właśnie z Rival Loves Me ten róż w kolorze zero dwa Light Apricot. Mój dzisiejszy ciepły makijaż oczu wykonałam przy pomocy tej paletki Rival Loves Me z edycji walentynkowej. Jest dzisiaj prosty, ale no chciałam użyć tego cienia. W palecie jest bardzo ciemny, a na oczach jest taki metaliczny. Na środku powieki, ruchomej powieki jest właśnie taki metaliczny, bardzo fajny. W kąciku dałam właśnie tego szaraczka, który też mnie bardzo zaciekawił. Co to takiego? I fajnie mi się rozblendował właśnie w ten wewnętrzny kącik. No i oko wykonturowałam przy pomocy tego ciemniejszego brąziku. No i sam kącik właśnie przy pomocy bardzo ciemnego brąziku, prawie czarnego. Makijaż mi wyszedł bardzo fajnie. Chciałam Wam właśnie się pokazać w tej ciemniejszej trochę edycji, cieplejszej. Przede wszystkim chciałam Wam pokazać, jak róż bardzo ładnie na policzkach wygląda, że ten właśnie z Rival Loves Me jest warty uwagi. No i oczywiście ta paletka też jest warta uwagi. Można przy jej pomocy wykonać różne makijaże. Bardzo zaskakujące są właśnie te metaliczne. W opakowaniu mogą wyglądać na bardzo ciemne, ale na powiece dają inny, zaskakujący efekt. I chciałam się właśnie z Wami tymi podzielić. Jeżeli Rival Loves Me wypuści na walentynki taką samą bądź podobną paletę, zachęcam do zakupu, ponieważ to jest no, coś oryginalnego, coś fajnego. No i można fajny, fajny makijaż o różnych odsłonach wykonać przy ich pomocy. Bardzo serdecznie polecam. Zwróćcie uwagę na te dwa produkty. Są naprawdę, naprawdę fajne. Miłego dnia Wam życzę, miłego przygotowania do świąt i widzimy się następnym razem. Pa!